Yo, what's up, MaskON z tej strony, witam was serdecznie, kolejny odcinek Bootcampa i dzisiaj omawiamy sobie Fair Value Gapy. Tego jeszcze nie omawialiśmy, aż dziwne, no ale taka wyszła kolejność, tak czułem, że mamy to przekazać, więc Fair Value Gapy omawiamy sobie dzisiaj, czyli w jaki sposób je wykorzystuję, czym one są, jak je zespotować. Na początku jak zwykle trochę teorii, potem pokażemy sobie w praktyce, jak je zaznaczać, gdzie one występują, co one powodują. Ale na sam początek, like, sub, człowieku, lecimy ładnie z tymi subami, za niedługo 200, więc koniecznie dawajcie suby, dawajcie lajki, nie zapominajcie o tym, bo pamiętajcie, że content jest za darmo, chociaż tego suba, lajka, tym zapłaćcie, ok? Będę wdzięczny, więc lecąc z tematem Fair Value Gapów, w ogóle, zanim zaczniemy jeszcze, patrzcie, co sobie kupiłem, na TikToku już pokazywałem, ale taka tablica dojebana, dojebana tablica i tu mam zapisany kurwa cały miesiąc, nie? Jak jeszcze oglądacie ten materiał na świeżo, a nie gdzieś tam za pół roku czy za rok, to polecam. Ogólnie sobie rozpisałem całego bootcampa już do końca, żebyśmy wszystkie tematy na pewno omówili, żebym gdzieś się nie pogubił w temacie, no bo też ustaliłem sobie taki dzień, kiedy to kończymy, więc wszystko już jest rozpisane. Dzisiaj właśnie Fair Value Gapy sobie omawiamy. Jutro będzie, a kurwa nie powiem wam, co jutro będzie, <laughs> zobaczycie, jak wleci filmik, więc dobra, już bez mojego pierdolenia lecimy z tematem Fair Value Gapy. Co to tak naprawdę jest? I myślę na początku, przedstawię wam to nawet w postaci prostokątów. Będzie najłatwiej, nie? To jest świeczka, o, to jest świeczka, dobra. Świeczka wzrostowa, potem potężna świeca wzrostowa, kolejna, potem znowu jakaś świeczka, ok. Mamy trzy świece na wykresie i narysujemy sobie do tego knoty. Knoty niech będą, SR niech będą, ok. Rysujemy sobie knoty. Jest ładny tam uptrend. Jakiś mały knocik. Cyk. Cyk, ok. Fair Value Gap. Co to jest? Gdzie on się znajduje? Ta świeca tworzy Fair Value Gapa razem z tymi knotami w tych miejscach, ok? Jest to po prostu miejsce, gdzie nie było, że tak powiem, żadnych orderów. Nikt nie chciał wejść w pozycję, więc cena naturalnie sobie przez ten poziom przeszła. Bo zdajmy sobie też sprawę. Tak jak omawialiśmy liquidity, to pewnie pamiętacie, że liquidity jest w miejscu, kiedy wybijamy stop lossy I też osoby wchodzące w rynek chcą w tym miejscu wejść, więc rynek zawraca, liquidity wzięte, jest tam dużo zleceń, ok? Dużo zleceń po prostu. I przez to, że jest dużo, dużo zleceń, te miejsce może reagować, w tym miejscu szukamy pozycji. To jeśli chodzi o fair value gapa, nie ma tam zleceń zupełnie. Cena sobie po prostu przez to łagodnie przechodzi, bo żadne zlecenia jej nie kontrują, dobra? I ta świeczka nie ma żadnego oporu, przebija to, idzie w górę, mocna świeczka, żadnych zleceń w tym miejscu nie było, dobra? I jak mamy strukturę, w tym przypadku wzrostową, wzięliśmy jakieś liquidity, to fair value gapy traktujemy jako miejsce, w którym ewentualnie do trendu możemy się dołączyć. Dobra? Zapiszcie sobie to, jak jakieś notatki robicie, że to jest miejsce, gdzie możemy do trendu się dołączyć. Jeśli ten trend chce się trzymać, to fajnie, jakby te fair value gapy respektował, ok? Żeby faktycznie cena od nich odbijała. Jak fair value gapa zaznaczamy? Bardzo prosto. Nie zaznaczamy po ciele, nie zaznaczamy w tym miejscu, gdzie świeczka się zamyka. Tak samo tu. Nie zaznaczamy tu, gdzie świeczka się zamyka, tylko po tych knotach. Ok? Knot do knota. Do tego knota. To jest miejsce tak zwanego, inaczej też może będziecie to słyszeć, imbalance, dobra? Bo też to ludzie różnie nazywają, ja sobie to zaznaczę jako właśnie fair value gap. Więc w jednym filmie też Wam pokazywałem, jak sobie ustawić takie customowe rzeczy. To odsyłam do poprzednich, jak nie oglądaliście. Więc tak, fair value gap tak go zaznaczamy i co my chcemy zobaczyć, jeśli jest trend i tego fair value gapa respektuje, no to jakaś zawrotka. W tym miejscu zmienimy sobie w sumie kolor. Jakaś zawrotka w tym miejscu do tego fair value gapa. Najlepiej jak w tym miejscu jeszcze, o, jak świeczka jest taka i co my zobaczymy, to zobaczymy knota. Ok? Najlepiej jak był taki po prostu większy knot, no i później może być nawet druga świeczka, która będzie, załóżmy, chociaż nie, poczekajcie, narysujemy po prostu drugą świeczkę taką, że jest ona tam wzrostowa, ale też robi nam wicka. Dobra? I tu już zawracamy, czyli była tutaj cena w tym momencie, ktoś już mógł powiedzieć, że tego fair value gapa nie respektujemy i przebijamy się przez niego, ale jednak kupujący weszli do rynku, stworzyli knoty i z tego fair value gapa odbijamy, respektujemy i my w tym fair value gapie możemy szukać swojego dołączenia się do pozycji, ok? Co jest też ważne, no bo wiecie, jak fair value gap wygląda, przykłady też sobie omówimy, ale istotne jest, że u mnie fair value gapów Raczej lubimy używać, jeśli chodzi o taki moment dołączenia, taki fajny dołączenia, to jednodniowy fair value gap, 4-godzinny fair value gap, ok? I do tego wiadomo dokładamy na mniejszych interwałach wtedy break of structure, dobra? Czyli schodzimy do naszego poziomu zainteresowania, jakim jest fair value gap, na wyższych poziomach, 4-godzinny, dniowy, i wtedy schodzimy sobie na mniejsze interwały, na przykład minutówkę, szukamy break of structure czy 5-minutówkę i wchodzimy w pozycję, dobra? W taki sposób najlepiej, inaczej, może najbardziej ja lubię używać fair value gapów, bo wiadomo, na 5-minutówce, na mniejszych interwałach też fair value gapy się tworzą, też działają jak najbardziej, tym bardziej jak przecież jak traduję to na minutówce na Nasdaqu, więc ja jak najbardziej te fair value gapy zaznaczam, ale moje ulubione fair value gapy to są właśnie 4-godzinne, godzinne, jednodniowe i na nie najlepiej patrzeć jako też właśnie miejsce, gdzie cena może zawrócić. Tak samo oczywiście odwrotnie, jeśli jest cena, która złamała strukturę na spadkową, wzięliśmy liquidity z góry, no to tak samo fair value gap może się wytworzyć i od niego możemy oczekiwać reakcji spadkowej, dobra? Czyli jeszcze raz tłumacząc, jest to miejsce, gdzie po prostu było mało zleceń, jest to tak zwany imbalance, fair value gap, jak zwał, tak zwał. Do niego możemy wrócić właśnie, żeby te ordery w tym miejscu się pojawiły i zawracamy. Tak po prostu działa rynek. Na samym początku będziecie pewnie tych fair value gapów widzieć pełno. Pełno fair value gapów. Tak samo jak ja w wczorajszym filmie właśnie poruszyłem ten temat, że jak dowiedziałem się, jak wygląda, jak zaznaczać fair value gapy, to od razu wszedłem i wszystkie fair value gapy zaznaczałem i z każdego fair value gapa wchodziłem w pozycję. Nie. Właśnie, żeby tak to nie wyglądało, że od razu zaznaczycie fair value gapa i od razu z tego miejsca musimy zawracać, bo te fair value gapy często lubią walić w chuja. Lubią walić w chuja, dlatego też mówię, że bardziej na większych interwałach na nie zwracam uwagę, bo na tych mniejszych interwałach to te fair value gapy są disrespektowane, są przebijane, nie wiadomo, który jest właściwy itp. Itd., więc te najważniejsze na większych interwałach, dobra? Możemy, myślę, przejść sobie do jakichś przykładów. Na Nasdaqu jesteśmy. To na Nasdaqu łatwiej by było w sumie, jakbym też na Bitcoinie wam pokazał, bo na Nasdaqu mamy tak, że akurat na wykresie dziennym to będzie spoko, ale na wykresach takich mniejszych, tam godzinówka, czterogodzinówka czy pięciominutówka, to też zależy od sesji, jakie się otwierają, nie? Też czasami weekend, więc na Nasdaqu same dzienne sobie zobaczymy. Tutaj fajny przykład, bo pamiętam, bo też w niego wchodziłem w pozycję. Mieliśmy mocny uptrend, stworzył się na jednodniówce fair value gap. Pamiętam, stąd też brałem pozycję longową po break of structure jednominutowym, więc widzicie, stworzył nam się fair value gap i też myślę spoko przykład.
Bo ja Wam pokazałem trzy świece wzrostowe i stworzył się imbalance, ale tu widzicie, jest jedna wzrostowa, wzrostowa i tu jest spadkowa. To też jest fair value gap, ok? Nie musi być tak, że wszystkie trzy muszą być wzrostowe, nie musi być tak, że tylko jedna może być na przykład spadkowa. Zupełnie nie. Chodzi o sam ruch, jeden duży i imbalans pomiędzy tymi knotami, pomiędzy świeczkami, ok? Nieważne, czy te obok są spadkowe, wzrostowe, nie ma to znaczenia. Chodzi o imbalans, który się stworzył, dobra? Więc czy one są takie, czy takie, nie zwracamy na to uwagi. Tak samo, no, na razie na tym się skupmy. Więc widzicie, że weszliśmy do fair value gapa, zrespektowaliśmy go, była fajna reakcja, był mocny uptrend. Teraz w ogóle też zbliżamy się do fair value gapa. Zauważcie, dosłownie teraz na Nasdaqu. Jest to jednodniowy fair value gap. Mocny spadek dzisiaj jest na Nasdaqu, na Bitcoinie też widziałem. W ogóle śmieszne, że niektóre osoby będą to oglądały w zupełnie innym czasie, kurwa, za 2 miesiące, 3 miesiące, nie wiadomo, gdzie będą ceny w ogóle itp. itd., ale tłumaczymy to aktualnie, nie? Jak wygląda, więc jak ktoś ogląda, jest na bieżąco, to wie, że teraz jesteśmy w jednodniowym fair value gapie. Czy ja dam sobie rękę uciąć, że z tego fair value gapa odbijemy, będą nowe szczyty? Ręki sobie nie dam uciąć, ale jeśli byłoby tu jakieś wejście, respektowalibyśmy go. Ja nie chcę tu wchodzić osobiście aktualnie w pozycję, bo jest 19:30, więc nie chcę. No sesja zamyka się o 22, nie ma to zbytnio dla mnie sensu. Poza tym ja też lubię tradować trochę wcześniej, ale jakbyśmy to na przykład zrobili na otwarciu Nowego Jorku, to jak najbardziej chciałbym z tego miejsca longować, nie? Więc tu taki przykład dosyć świeży. Jak gdzieś tam cofniemy się do tyłu, no to tutaj tak samo stworzył się fair value gap. O, to nawet tu się stworzył. No zobaczcie, tu ich na przykład było dużo. To jest też fajny przykład, bo jak zobaczycie sobie, ile tu jest fair value gapów, zobaczcie. Tu jest fair value gap, tu jest fair value gap, tu jest fair value gap, ok? I od którego my zareagujemy? Na które ja mam czekać? Jak zdisrespektują jeden, to czy znaczy, że wszystkie zdisrespektują? I też ja długi czas miałem z tym problem, więc do fair value gapa podchodzimy na zasadzie, jest to nasze miejsce zainteresowania, ale musimy zobaczyć po break of structure, po EMie, po jeszcze rzeczach, które będziemy sobie w bootcampie omawiać, że one się pojawiają. Jak one się pojawią i jesteśmy w fair value gapie, to wtedy chcę wchodzić w pozycję. Ale nie robię tak, że no tutaj by był fajny przykład, nie? Fair value gap, ok, no to jesteśmy w fair value gapie dniowym, no to ja tutaj chcę longować. No i cyk, cię wybili, nie? Dotknęli tego niżej, tego w ogóle nie dotknęli, więc musimy zobaczyć, jak cena na tym poziomie reaguje, czy w ogóle reaguje, czy daje nam jakieś oznaki, czy daje break of structure i wtedy chcemy dopiero wejść w pozycję, czyli potrzebujemy jeszcze jakiegoś dodatkowego potwierdzenia, ale w tym miejscu jesteśmy zainteresowani, jesteśmy skupieni, ok? Więc to jest dla nas istotne.
I widzicie też, że jest tak, że te fair value gapy czasami po prostu zostają. Czasami zostają, nie są filowane. Jak sobie gdzieś niżej zjedziemy, gdzie już, no, mam nadzieję, że nie wrócimy. <laughs> Raczej nie wrócimy, więc tutaj zobaczcie sobie, jest fair value gap jednodniowy i on tu zostanie. Ten fair value gap tu po prostu zostanie, chyba że będziemy jakiś pojebany krach w przyszłości, co raczej się kurwa nie wydarzy. 66% spadek i jest ten fair value gap. Został i tyle, więc też fair value gapy czasami zostają, one lubią być uzupełniane, rynek lubi uzupełnić imbalance, aczkolwiek pamiętajcie, że czasami jak będziemy czekać na jakiś fair value gap, to po prostu możemy go nie dostać, ok? Czyli wiemy już, że jeśli chodzi o trend, kiedy chcemy się dołączyć, jest możliwy fair value gap, jest możliwe liquidity, są możliwe szczyty, dołki Azji, Londynu. Mamy już parę punktów zaczepienia. Wiadomo, że do tego wszystkiego jeszcze break of structure dokładamy. Zjedźmy sobie na interwał albo wejdźmy sobie na Bitcoina, bo tam, tak jak mówiłem, no Bitcoin jest cały czas, więc możemy sobie też ten temat omówić i nawet na 4-godzinówkę sobie wejdźmy. Jakieś przykłady może znajdziemy na 4-godzinówce. Tutaj. Tu jest przykład fair value gapa spadkowego. Stworzyliśmy też, zobaczcie, że jest jedna świeczka spadkowa, druga jest spadkowa, trzecia jest wzrostowa, nie ma to znaczenia, jest imbalance do uzupełnienia. <clears throat> Jest imbalance do uzupełnienia, stworzyliśmy fair value gapa, od niego też reagujemy. A co wcześniej się stało ze wzrostowymi? Też możecie sobie zadać pytanie, czemu na przykład moim poziomem zainteresowania nie byłby ten fair value gap. Nie? Ten wzrostowy fair value gap, z niego chciałbym brać longa, jeśli trend jest wzrostowy. I masz rację. Masz rację, był to fair value gap. Widzicie, że rynek trochę walczył, ale co jest istotne, no nie dał końcowo z tego reakcji, zdisrespektował go i stworzył nowego fair value gapa. Dlatego ja też wam mówię, z fair value gapami uważajcie i miejcie na uwadze, że musi nam się pojawić trochę więcej potwierdzeń niż sam fair value gap, żeby w pozycję wejść, dobra? Bo mogą one być po prostu zdisrespektowane, stworzy się nowy i tyle. Tak samo tutaj się stworzył. Można było grać trochę krótszą pozycję. Tu jest fair value gap. Widzicie, że tym knotem spadliśmy, dotknęliśmy tym knotem i też jakiś spadek później był, więc z tego pewnie dało się złapać jakiegoś shorta, ale zostawili jeszcze wyżej fair value gapa, z niego zareagowali, dobra? Co tutaj jeszcze mamy? Tutaj na przykład też disrespect fair value gapa, zobaczcie.
Nie respektują fair value gapa, po prostu przebijają się przez niego i mają to wszystko gdzieś. Więc pamiętajcie, bo widzicie, już jesteśmy na 4-godzinówce i już więcej pojawia się fair value gapów, które są no gdzieś nierespektowane, tak? Też to pewnie widzicie. Więc jak jest jednodniowy, w ogóle tygodniowy, to są największe, najważniejsze fair value gapy. Te 4-godzinne, godzinne, 5-minutowe, 1-minutowe to już w ogóle jest przebijanka. Nas interesuje te miejsce ewentualnie po dołączeniu się do trendu. Tutaj przykład możemy dać ze zmianą struktury jeszcze. Ewentualną zmianą struktury. Co my tutaj mamy? Tu była spadkowa, tu przebiła się struktura na wzrostową. Wrócili, tu jest fair value gap, go nie do końca zrespektowali, zobaczcie sobie, nie do końca, ale później ok, wrócili i zobaczcie sobie, że tutaj stworzyli kolejnego fair value gapa, już większego. Widzicie, że jest on znacznie większy. Czy, o, też temat, czy większy fair value gap ma większe znaczenie niż mniejszy fair value gap? Wiele osób mówi, że nie ma to żadnego znaczenia, że czy jest mały, czy duży, jedno i to samo. No, ja z moich obserwacji, jak działam na rynku, to widzę, że ma to znaczenie. Jak jest większy fair value gap, to kurczę, lepiej on reaguje. No, jakby ma to według mnie znaczenie, ok? Te małe fair value gapy też potrafią reagować, tylko one mają tendencję do częściej są przebijane, ok? Tak jak jest przykład tego, on nie jest za duży ten fair value gap. O kurwa, co tu się stało, człowieku? Co tu się odjebało? Dobra, nie jest za duży ten fair value gap. Przebili go, ale mimo wszystko ten imbalance wypełnili. Ok? Wypełnili ten imbalance, ale zjechali trochę niżej, dopiero odbili. Ten fair value gap jest trochę większy już. Widzicie, że dotknęli i tutaj, i tutaj. I była z niego fajna reakcja. Został nam później ten fair value gap i też z niego była reakcja. Więc te fair value gapy bierzcie pod uwagę jako wasz punkt zainteresowania. Co jest też ważne, nie zaznaczajcie sobie dosłownie, że tak powiem, wszystkich fair value gapów, bo najczęściej jak trend jest mocny, to respektuje tego pierwszego fair value gapa. To najczęściej się zdarza. Też tutaj zobaczcie sobie fair value gap. Dotknęli go. Jesteśmy, pamiętajcie, na interwale 4-godzinnym. Jakbyśmy byli na minutówce, to stawiam, że tutaj jakieś entry byśmy znaleźli, żeby zlecieć jeszcze w dół, nie? I też go tutaj właśnie dotknęli, zrespektowali. Więc pamiętajcie o tym, że zazwyczaj lubią tego pierwszego fair value gapa respektować. Jak teraz tu stworzyliśmy na Bitcoinie Tutaj fair value gapa, tu jest też fair value gap. O kurwa, taki malutki, że nawet się go nie da rozciągnąć, wam powiem. Kurwa jebana. Dobra, udało się go rozciągnąć i zareagowali na tego pierwszego. Nie? Weszli tutaj, zareagowali. I to chcemy ogólnie widzieć. Jak graliśmy pod shorty, byliśmy nastawieni bearish, no to chcieliśmy właśnie zobaczyć, żeby na tego pierwszego fair value gapa zareagowali. To jest najlepsze. Ale mogą też po prostu tego pierwszego zdisrespektować, pójść do drugiego, do trzeciego, dopiero tam dać nam reakcję, ok? Więc obserwujemy, gdzie są fair value gapy, bierzemy pod uwagę, że jest to nasz punkt zainteresowania. Jak dostaniemy tam oznaki, że warto wejść w pozycję, jest break of structure, EMA nam się zgadza, do tego jeszcze dochodzi kwestia, którą będziemy sobie omawiać w najbliższych dniach, czyli RSI, wybiegnę trochę w przyszłość, no to możemy gdzieś tam wejść w pozycję. Nie? Co jeszcze chciałem Wam z fair value gapów omówić? Moment, przemyślę sobie, czy jeszcze coś jest tutaj istotne. O, z fair value gapami. Pamiętajcie też to, że jak fair value gap jest, można powiedzieć, zdisrespektowany w taki sposób. Tu jest spoko przykład. Mamy fair value gapa dniowego, ok? Jednodniowy fair value gap na Bitcoinie. Tutaj był stworzony ten imbalance i już raz weszliśmy do niego tutaj, już go dotknęliśmy. To drugi raz, jak w niego wchodzimy, to nie oczekujcie z niego reakcji. Jak już raz weszliśmy do niego, dotknęliśmy, to usuwamy go po prostu. Czyli w tym miejscu weszli do fair value gapa, dotknęli, reakcja z niego była. Jak tu już drugi raz wchodzą, to ja już nie oczekuję, że ten fair value gap w jakiś sposób zareaguje. W ogóle go usuwam. W tym miejscu, jak już zareagowali, to ja go wypierdzielam, nie? Nie ma to żadnego sensu akurat na jednodniówce. Zobaczmy jeszcze na czterogodzinówce też jakieś przykłady jeszcze by były. O, no nawet ten, co zaznaczaliśmy. Tutaj, fair value gap. Zobaczcie, że jest z niego reakcja jedna i w tym miejscu, jak jest ta reakcja, już go usuwam. Bo zobaczcie sobie, że jakbyśmy go dalej trzymali, no to oni w ogóle mają w niego wywalony. Imbalance został wypełniony i to jest najważniejsze, dobra? Jakiś tam imbalance został wypełniony. I tyle. To nas interesuje. Jest wypełniony, to już z niego nie będzie reakcji, dobra? To nie jest jakiś support resistance, że to długi czas jest, tylko fair value gap zostaje wypełniony, używamy go, żeby dołączyć się do trendu. Też o tym pamiętajcie. O trendach też były dwa filmy, bo było i EMA, i trend, i konsolidacja, i jednodniowe, czterogodzinowe, 12-godzinowe. Najbardziej nas interesują te mniejsze fair value gapy. Pamiętajcie, że nie aż tak zwracajcie na nie uwagę, bo one potrafią być wybijane, przebijane. I to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że wyczerpałem ten temat. O niczym nie zapomniałem. Też sobie mam taką rozpiskę przed sobą, żeby na pewno wszystkie tematy fair value gap omówić. Więc co, zostaw suba, zostaw lajka. Do jutra. Siemano.